Zależy mi na tym, żeby moje zęby były białe i czyste przez cały dzień. Dlatego żuję gumę Orbit White, która delikatnie usuwa przebarwienia, jakie powstają na zębach w ciągu dnia. Moje zęby pozostają czyste i białe i wiem, że mogę zawsze polegać na moim uśmiechu. Orbit White utrzymuje naturalną biel zębów i pomaga chronić je przed próchnicą.
Słońce wyżej, ceny niżej. Na wiosnę tylko w promocji Plusa masz taki wybór telefonów już za złoty 22. A do tego super kumulacje. Darmowe minuty i SMS-y przechodzą na kolejne miesiące. Tylko w Plusie.
Nie starczyło proszku na moją sukienkę.
Głowa do góry, Kopciuszku. Następnym razem wypróbuj E. E wystarczy na więcej, bo jedno opakowanie E daje aż do 10% więcej czystych prań niż opakowanie innego proszku o tej samej wadze. Z E musiało się udać. E. Więcej niż się spodziewasz.
It's getting harder to do the things I need to do. Oh, can this be me?
Dzień dobry, kochani, mamy znowu piękny dzień. Ptaszki śpiewają, pszczoły pracują, pora wstawać!
Rama, pełna witamin i składników odżywczych na dobry dzień.
Hej! Ten żel to w 1/3 mleczko do ciała. Dlatego nadaje twojej skórze dziecięcą miękkość. Nowy Johnson's Baby Soft Wash.
Dzięki Kubusiowi moje dzieci są pełne energii i mają dobre pomysły, ponieważ soczysty miąższ marchewki i owoców wpływa na ich harmonijny rozwój.
Sok tak pyszny, owocowy, Kubuś gęsty, Kubuś zdrowy.
Piłkarskie wtorki i środy. Rozgrywki Ligi Mistrzów. Jasne sytuacje, pełno emocji. Zapraszają Browary Warka, Spółka ZOO. Oficjalny sponsor UEFA Champions League.
Who do you think you are? I mean, this is who I am. As if anybody's getting kicked, it's gonna be you. Yeah, you. It's gonna be you. If there's anybody getting kicked, it's gonna be you.
O, pan Bubr!
Witam.
Skąd u pana takie mocne zęby?
To Colgate Herbal łączy ekstrakty z rumianku, eukaliptusa, mirry, szałwi z fluorem i wapniem, dlatego dziąsła są zdrowe, a zęby mocne. Colgate Herbal, pasta ziołowa numer 1 w Polsce.
O czym dzieci marzą każdego dnia, by całe serce oddać tylko im. Monte dziecka czas, pyszna czekolada, smaczne orzechy, zdrowe mleko w lekkim kremie. Monte dziecka czas. I całe serce oddać tylko im. Monte dziecka czas.
Monte, tak smakuje dziecka czas.
Już jesteśmy. Wszystko gra. Zróbmy próbę.
W Idei Meritum połączenia z telefonami stacjonarnymi są teraz 60% tańsze w obszarze Twojego działania. Dzwonisz taniej w ramach jednego numeru kierunkowego.
Jedziemy dalej. Wybrałem ideę Meritum, bo zależy mi na oszczędnych rozwiązaniach. A tobie?
Idea Meritum stworzona dla ludzi biznesu.
Czy włosy zniszczone farbowaniem i stylizacją mogą znów być mocne i zdrowe? Tak. I możemy to zmierzyć. Profesjonalne badanie udowadnia, że nowa złota linia Pantene Pro V regeneruje i wzmacnia włosy. Mocne włosy nie boją się zmian. Kto nie wierzy, niech zmierzy. Teraz w Hipernowej.
Nie będę tolerował warcholstwa.
Первая информация, с которой вышли представители террористов.
Nazywam się Dorota Gawryluk i codziennie o 18:45 przedstawiam Państwu najważniejsze wydarzenia dnia.
Informacje. Świat bliżej Ciebie.
Did you know that you